Nie jest to, mój Boże, absolutnie opowieść wyjęta bezpośrednio z objawienia. Oto taki bardzo lekki, jeżeli chodzi o przyswojenie sobie, bo zawiera dosyć czytelny morał, opowieść no, z takich z rzędu tak zwanych przykładów rekolekcyjnych, z rekolekcji ludowych. Otóż był człowiek, który miał szczęście umrzeć. No, jak zawsze po tego typu doświadczeniu szczęścia idzie się na sąd Boży, czyli idzie się na bezpośrednie spotkanie ze świętym Piotrem, ze swoim aniołem stróżem, no i idzie się za nimi, mój Boże, właśnie przed oblicze Boga. No i tak sobie idą przez to Królestwo Boże, mijają jedną dzielnicę, która była absolutnie zabudowana wspaniałymi pałacami. No po prostu trudno było od nich oderwać swoje oczy, więc nasz bohater sądził, że jeden z tych domów na pewno przeznaczony jest dla niego, ale święty Piotr nawet nie zwolnił biegu, szedł jeszcze szybciej, wchodzą w dzielnicę, no mój Boże, wcale nie biedniejszych, ale no jednak uboższych bogów, domów od tych pierwszych, no jednorodzinne, z działkiem, z dwoma miejscami garażowymi, a więc wcale nie takie lada co, ale święty Piotr również wcale nie zwolnił tempa, idzie dalej, no i przychodzi do kolejnej dzielnicy, która już jest zabudowana, no już niech tak będzie, takimi wielkimi domami tutaj jak u nas na Motoku i na Rudzie, które swoimi górnymi partiami, mój Boże, zaglądają Panu Bogu w garnki i w kuchni Królestwa Niebieskiego, ale również okazuje się, że święty Piotr wcale nie zwolnił, idą dalej, no już powolutku zbliżają się do administracyjnych granic świętego miasta w Królestwie Niebieskim. Już widać białą, przekreśloną tablicę, no i wchodzą w dzielnicę, mój Boże, która absolutnie przypominała Kalkutę, ale nie w tej części zamożnej, ale w tej, która była absolutnym, największym wyzwaniem dla Matki Teresy z Kalkuty. Takie domki, mój Boże, wybudowane z jakichś takich blach, różnego rodzaju odpadów. No i podchodzą do jednej takiej budowli. Święty Piotr mówi, że to miejsce jest dla ciebie. No i nasz bohater, który uchodził we własnych oczach Osobę sprawiedliwą, patrzy ze zdziwieniem na swojego anioła stróża i na świętego Piotra. Mówi, to ja tu w tym mam spędzić wieczność całą? No i moją. Święty Piotr mówi, ale wiesz, z tego, co nam tu przysłałeś do góry, do nieba, nic innego nie dało się zbudować. Głupiutki i naiwna opowiastka, rzeczywiście, mój Boże, dla takich dzieci z pierwszej, drugiej klasy, dla wyostrzenia ich sumienia, jeżeli chodzi o, no właśnie, zachęcenie do pracowitości i obudzenie takiego, no, estetyki duchowej, zwłaszcza jeżeli chodzi o nas, ludzi absolutnie biegłych w pismach, zdajemy sobie sprawę z tego, że przecież nie dzięki naszym uczynkom, nie dzięki naszemu pobożnemu życiu, ale dzięki Jezusowi Chrystusowi, dzięki Jego wcieleniu, dzięki Jego nauczaniu, dzięki temu, że On stał się człowiekiem podobnym do nas we wszystkim oprócz grzechu, dzięki temu, że nie cofnął się w wypełnieniu, mój Boże, zamysłu Boga Ojca w stosunku do nas i do Niego i całego siebie dał w ofierze krwawej na wzgórzu Golgota, a wcześniej w wieczerniku siebie nam dał jako pokarm dający nam żywot wieczny, obdarowujący nas udziałem w życiu Boga samego. To i dzięki temu, i tylko i wyłącznie dzięki ofierze, dzięki Jezusowi Chrystusowi, mój Boże, mamy dostęp nie do tego, co zostało wybudowane dzięki naszym uczynkom, dzięki temu, co myśmy tam do nieba niby mieli wysłać, ale dobrze wiemy, że nie na tym polega szczęście wieczne. Nie to, co zostało zbudowane dzięki nam, bo przecież ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie jest w stanie pojąć, co Bóg, sam Bóg przygotował tym, którzy Go miłują. I święty Paweł absolutnie, przepraszam za takie troszkę może mało delikatne słowo, przeżarty nauką Jezusa Chrystusa do szpiku kości, gdzie no właśnie mądrość Jezusa Chrystusa wsiąknęła w niego, przenikając Konsekrując, przeistaczając najmniejszą komóreczkę jego organizmu. To tenże właśnie święty Paweł, mój Boże, widząc przed sobą swoją świetlaną przyszłość, mój Boże, swoją głowę na pieńku pod mieczem cesarskim w Rzymie, bo przecież jechał na sąd cesarski, to wówczas do jednych ze swoich uczniów mówi: chociaż rozpada się dom naszego ziemskiego pielgrzymowania, dom doczesny. Czyli chociaż rozpada się nasze ciało, dom, w którym zamieszkujemy, zresztą wcale nie trzeba zbyt wiele, no mój Boże, czekać, żeby to, co jest przedmiotem naszego bezpieczeństwa, naszego spełnienia, dom, rodzina, no żeby na naszych oczach przestało to istnieć. Albo zaczęło podlegać, ulegać jakiejś degradacji, erozji. Jeśli człowiek nie dba o to, co dostał, to to się będzie rozpadać ruchem jednostajnym, przyspieszonym. I chociaż rozpada się dom naszego ziemskiego, doczesnego zamieszkania, to uwaga, wiemy, nie wierzymy, wiemy. Czyli jesteśmy absolutnie najpewniejsi tego, pewni tego, że tam w niebie, uwaga, mamy dom nie ręką ludzką uczyniony, ale przez Boga samego przygotowany. Dla każdego z nas. Mój Boże, no jest jeden warunek, którzy Go miłują, czyli żyją dla Niego. A zatem powiedzcie mi, na czym polega owo bycie bogatym przed Bogiem? Gdzie znajduje się jakiś, mój Boże, kantorek wymiany banku, w którym moglibyśmy, no właśnie, przemienić naszą doczesność, owoce naszej doczesnej pracy. Żebyśmy mogli przemienić, mój Boże, gdzieś tam ten kapitał upchany w jednym, drugim, trzecim banku, na giełdach, papierach wartościowych. Co zrobić? Żeby będąc bogatym wobec świata, stać się jednak bogatym przed Bogiem. Gdzieś tam w mojej łepetynie został taki przepiękny kadr z filmu biograficznego o świętym Franciszku.
My dobrze wiemy, będąc z zamożnego domu, bardzo zamożnego domu, gdzie na co dzień, mój Boże, jak przystało na ludzi ambitnych, praktykowano tak zwaną, no, nieokiełznaną chciwość pieniądza. Bo dobrze wiemy, że ten, kto ma, chce mieć, no jeszcze więcej. W momencie, kiedy idzie się do człowieka zamożnego po jakąś zapomogę, to on nigdy nie ma pieniędzy i mówi prawdę, dlatego bo wszystko jest gdzieś polokowane. On jest bardzo ubogi na dzień dzisiejszy, nie ma pieniądza, nie kłamie. Święty Franciszek pochodził z zamożnego domu. Jego ojciec był człowiekiem po ludzku bardzo zaradnym. Mój Boże, ściągał tkaniny ze świata, farbował, mój Boże, i sprzedawał za całkiem uczciwą pieniądze, z uczciwym zarobkiem, bo to było wszystko, mój Boże, okupione ciężką ludzką pracą. Uczciwie zarabiał na utrzymanie swojej rodziny. Ale jeszcze raz, no właśnie, zapracowała tam również ta Maria, mając wiele, chciał mieć jeszcze więcej. Zresztą tej prawidłowości to absolutnie wszyscy podlegamy, dlatego że nikt nie lubi tracić. Nawet jeśli to się odnosi tylko i wyłącznie do środków finansowych. Jest taki moment, że święty Franciszek, już święty Franciszek, bo właśnie po tej przeistoczeniu przez Jezusa Chrystusa w czasie jego rekonwalescencji, kiedy dostał lanie od swoich przeciwników w wojnie z Perugią, kiedy już odzyskał nadprzyrodzony sposób spoglądania na otaczającą go rzeczywistość i kiedy wychodził ze swoimi rodzicami z mszy świętej w Asyżu. No to w średniowieczu zawsze było to takim zwyczajem, no u nas czasami ktoś, jakiś tam obcokrajowiec stanie sobie przed naszą świątynią żebrając, natomiast w Asyżu nie brakowało ludzi biednych, żebraków. Więc świątynie wyjście od kościoła były absolutnie zablokowane żebrakami, którzy wyciągali swoją dłoń żebraczą, prosząc o jałmużnę. I jest taka scenka. Nie wiem, czy ktoś ogląda, pewnie wszyscyśmy oglądali Brat Słońce i Siostra Księżyc, ten film biograficzny o świętym Franciszku. Święty Franciszek, no właśnie, ściskając w dłonie pieniążek dla żebraków, tak spoglądając na tych wszystkich biednych, w pewnym momencie rozgląda się i, no właśnie, komuś bardzo zamożnemu, wytwornie ubranemu, stojącemu obok niego. Ten jałmużnę daje tej z zewnątrz bogatej osobie. Dlatego, że już Doświadczywszy i posiadając umiejętność widzenia świata po Bożemu, z Jezusowego punktu widzenia, widział, że tymi, którzy są najbardziej ubogimi, biednymi w oczach Boga, nie w ludzkich. Bo u nas widok człowieka zamożnego budzi albo podziw, albo chciwość, zazdrość, chęć posiadania. Święty Franciszek potrafił już widzieć otaczających go ludzi po Chrystusowemu. I w tej osobie na zewnątrz bogato ubranej widział w środku osobę biedną przed Bogiem. Wcale się nie dziwię, że osoba, która bliska nam, dlatego że tu będąca w Laskach założycielka zakładu dla ociemniałych, siostra Elżbieta Maria Czacka, która mając lat 18, w czasie wypadku uszkodziła sobie nerw wzrokowy i straciła, oślepła. Czyli przestała widzieć otaczający świat. To ona między innymi właśnie powiedziała, że trzeba czasami stracić wzrok, przestać widzieć ten świat, żeby można było życie i człowieka obok nas żyjącego zobaczyć głębiej, nie tylko tak naskórkowo. Na czym polega owo bycie bogatym przed Bogiem? I gdzie można, no właśnie, dokonać, w jakim kantorze można dokonać zmiany waluty, tej, która będzie zauważana przez Boga samego, będąc w naszych rękach. W jaki sposób możemy przyoblec się w Chrystusa, czyli być widocznymi dla Boga Ojca, który jest w niebie. Przyjrzyjcie, moi kochani, jest tylko i wyłącznie jeden sposób. Miłość. Czyli dar z samego siebie i z tego, co się ma. W jaki sposób można, no właśnie, zmienić walutę z przyrodzonej na nadprzyrodzoną? 25 rozdział Ewangelii Świętego Mateusza. Byłem głodny, a daliście mi jeść.
Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie do swojego domu. Byłem chory, a w więzieniu i przyszliście do mnie. Panie, a kiedy myśmy Tobie to wszystko uczynili? I tu jest ten takt. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Wszystko, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, poczynając od niewinnych niemowląt, nawet jeszcze tych przed urodzeniem, w okresie przedurodzeniowym, a kończąc na tych, którzy kończą swój pobyt na tym świecie. Wszystko, cokolwiek uczyniliście tym, no właśnie, według świata najsłabszym, najbiedniejszym, to mieście uczyniliście. A jeśli ktokolwiek da drugiemu kubek zimnej wody, tylko i wyłącznie dlatego, że przynależy do Jezusa Chrystusa, nigdy mu to nie będzie zapomniane.